Royal Rumble już za nami, do WrestleMania jeszcze trochę i przyszła pora na Elimination Chamber. Dla wielu zawodników to ostatnia szansa, aby zapewnić sobie bilet na WrestleMania. Tegoroczna gala, oprócz walki Owensa z Samim i tag meczem kobiet, posiada dwa Elimination Chamber mecze. Zwycięzca męskiego starcia zmierzy się z Codym Rhodesem na WrestleMania, a żeńskiego z Rheą Ripley. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się najlepszym zawodnikom w historii Elimination Chamber meczu. Pod uwagę biorę liczbę występów, eliminacji i oczywiście wygranych. Zanim przejdziemy do materiału, mam dwa miejsca antyhonorowe. Seth Rollins i Wade Barrett brali udział w trzech starciach, jednak nie wygrali ani jednego i nikogo nie wyeliminowali. Rollins ma szansę poprawić swój wynik w tym roku, ale czy do tego dokona? Zobaczymy. Witam na kanale MyWrestling, ja nazywam się Alan i zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. C M Punk. C M Punk to zawodnik, który bierze udział w tegorocznym starciu. Jak sobie w nim dobrze poradzi, to skoczy o parę oczek wyżej. Na ten moment jest dziesiąty. W dwa tysiące dwunastym roku Punk wszedł do Elimination Chamber jako mistrz W W E i obronił swój tytuł. Poza tym brał udział w kilku innych meczach, a jego statystyki wyglądają tak. pięć eliminacji w czterech starciach i jedno wygranko. Numer dziewięć. Shayna Baszler. Jedyna kobieta na naszej liście, Shayna zawdzięcza swoje miejsce na tej liście jednemu występowi. A chodzi mianowicie o jej występ z dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie wyeliminowała wszystkie inne zawodniczki, co dało jej bilet na walkę na WrestleMania z Becky Lynch. Na WrestleMania się jej nie poszczęściło, ale na Elimination Chamber poradziła sobie jak prawdziwy as, a jej statystyki wyglądają tak. pięć eliminacji w tym jednym starciu, które wygrała. Numer osiem. Undertaker. Legenda WrestleMania nie miała aż takiego szczęścia, jeśli chodzi o Elimination Chamber. Deadman pojawił się w wielu starciach, ale wygrał tylko jedno. Ale chyba te porażki dawały mu siłę, dzięki której wygrywał na WrestleMania i budował swoją niezwyciężoną serię. Oto jak wyglądają jego statystyki. sześć eliminacji w trzech występach i jedno wygranko. Numer siedem. Randy Orton. Viper jest jednym z niewielu zawodników, którzy brali udział w Elimination Chamber Match w latach dwa tysiące, dwa tysiące dziesięć i dwa tysiące dwudziestego. Orton jest też zawodnikiem, który ma najwięcej występów w tym starciu. Mimo to odniósł zwycięstwo jedynie raz w dwa tysiące czternastym roku, a tak wyglądają jego staty. osiem eliminacji, dziewięć występów i jedno wygranko. Numer sześć. Chris Jericho. Za Ortonem w liczbie występów jest Y dwa J, który w swojej karierze wziął udział w ośmiu Elimination Chamber meczach. Jednak co sprawia, że jest on od niego lepszy, to liczba eliminacji. Chris obecnie jest częścią A E W i raczej już nie zobaczymy go w tej stypulacji, ale jego statystyki i tak są imponujące. Mamy do tej pory rekordowe dziesięć eliminacji, osiem występów i jedno wygranko. Numer pięć. Edge. Edge to pierwszy reprezentant grupy zawodników, którzy wygrali Elimination Chamber match więcej niż raz. Edge, mimo garstki występów w tym starciu, zapisał się na kartach historii, kiedy wziął udział w dwóch Elimination Chamber meczach jednego dnia. W dwa tysiące dziewiątym roku Edge wszedł na galę z mistrzostwem W W E, a wyszedł z pasem wagi ciężkiej. Jest to chyba jeden z moich ulubionych momentów w karierze Copelanda i jeden z ulubionych jednodniowych storyline'ów.
cztery eliminacje w czterech występach i dwa wygranka. Numer cztery. Drew McIntyre. Zeszłoroczny zwycięzca tego starcia, Drew McIntyre, bierze udział również w tym roku, dlatego jego statystyki mogą ulec zmianie. Pierwszy raz Drew wziął udział w Elimination Chamber meczu w dwa tysiące jedenastym roku, a na drugi występ musiał czekać ponad dziesięć lat. Mimo małego doświadczenia w tym starciu, Szkot jest bardzo skuteczny, a dowodem na to są jego statystyki. pięć eliminacji w trzech występach i dwa razy wygrał. Numer trzy. John Cena. Gość, który może pokrzyżować plany C M Punka i Drew McIntyre'a i faworyt tegorocznego starcia, John Cena znajduje się na trzecim miejscu naszej listy. Jeśli John wygra to starcie, to zremisuje z zawodnikiem pierwszego miejsca na naszej liście pod względem wygranych. Pamiętajmy, że jest to ostatni Elimination Chamber Johna w karierze, który pomógł tworzyć historię tego starcia, jak i W W E w dwudziestym pierwszym wieku. Przyjrzyjmy się jego statystykom. pięć eliminacji w siedmiu występach i trzy wygrane. Numer dwa. Daniel Bryan. Bryan Danielson w zeszłym roku skończył swoją full-time karierę. Jest jednym z tych zawodników, którzy gdziekolwiek się znaleźli, odnieśli sukces. R O H, A E W czy W W E, gdzie przez dłuższy czas był najpopularniejszym zawodnikiem w rosterze. Daniel Bryan w W W E był bardziej kojarzony ze starciami, gdzie mógł bardziej wykazać się swoimi umiejętnościami jako high flyer czy zapaśnik techniczny. W A E W pokazał swoją bardziej brutalną stronę. Mimo to jest jednym z dwóch zawodników, którzy wygrali Elimination Chamber trzy razy. Oto jak prezentują się jego statystyki. pięć eliminacji w pięciu występach i trzy wygrane. Zanim przejdziemy do pierwszego miejsca, to wspomnę o kilku zawodnikach, którzy prawie znaleźli się na naszej liście, albo których warto wspomnieć w kontekście tego starcia. Kofi Kingston, cztery eliminacje, sześć występów i jedno wygranko. John Morrison, cztery eliminacje, trzy występy i jedno wygranko. Brock Lesnar, cztery eliminacje, jeden występ i jedno wygranko. I Braun Strowman, pięć eliminacji w jednym występie, ale nie wygrał ani razu, no bo to starcie akurat było siedmioosobowe. A teraz przejdźmy do pierwszego miejsca. Numer jeden. Triple H. I wreszcie najskuteczniejszy zawodnik w historii tego starcia, Triple H. Game wielokrotnie udowodnił w Elimination Chamber, czemu to właśnie on jest najlepszy. Wygrywał i bronił tytuły mistrzowskie i także eliminował wielu zawodników, w tym byłych mistrzów W W E. A tak prezentują się jego statystyki. siedem eliminacji, sześć występów i do tej pory jako jedyny wygrał to starcie cztery razy. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Piszcie w komentarzach faworytów na tegoroczny Elimination Chamber. Ja nazywam się Alan, dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie obserwować MyWrestling. Na razie.